I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wiele wypełnić, musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby zrozumieli pisma i rzekł do nich: tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkiem tego. Oto ja ześlę na was obietnicę mojego Ojca. Wy zaś pozostańcie w mieście, aż będziecie uzbrojeni mocą z wysoka. Potem wyprowadził ich ku Betanii i podniósłszy ręce, błogosławił ich. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. Oni zaś oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. I jak gdyby dopowiedzeniem tej perykopy ewangelijnej, którą dzisiaj usłyszeliśmy o wniebowstąpieniu Pańskim, bo właśnie tę tajemnicę pragniemy dzisiaj w naszym rozważaniu katechetyczno-modlitewnym poddać pod naszą medytację. Dopowiedzeniem niechaj będą słowa tego samego ewangelisty z Dziejów Apostolskich, świętego Łukasza, autora Dziejów Apostolskich, który zapisał słowa aniołów, którzy widząc reakcję apostołów wpatrujących się w niebo, zadali im pytanie: dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Ten Jezus wzięty do nieba przyjdzie tak samo, jak widzieliście go wstępującego do nieba. Moi drodzy, dzisiejsza tajemnica, druga tajemnica chwalebna Różańca Świętego i opis, który został umieszczony w Piśmie Świętym Nowego Testamentu, jest bardzo precyzyjny co do tego wydarzenia.
Bowiem ewangeliści Marek i Łukasz, Łukasza przed chwilą słyszeliśmy, relacjonują to niezwykłe wydarzenie w sposób bardzo precyzyjny, tak jak ktoś, jeden z naszych przyjaciół, pan Piotr, powiedziałby tak po lekarsku, bo przecież Łukasz, jak wiemy, był lekarzem. U świętego Marka wniebowstąpienie Pana poprzedzone jest jego pięknym poleceniem. Pamiętamy go. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. I dopiero po tych słowach Marek dodaje, został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Łukasz natomiast poprzedza relację w niebowstąpieniu pańskim tymi poleceniami, co słyszeliśmy, a właściwie wyjaśnieniem jeszcze raz, ostatnim wyjaśnieniem wydarzeń paschalnych oraz błogosławieństwem uczniów. A kiedy ich błogosławił, rozstał się z nimi i został uniesiony do nieba. W Dziejach Apostolskich Łukasz przytacza zapowiedź Pana Jezusa, że uczniowie po otrzymaniu Ducha Świętego będą dawać o nim świadectwo aż po krańce ziemi. Czyż tak się właśnie nie dzieje? Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał ich sprzed ich oczu. To są słowa Łukasza Ewangelisty, autora Dziejów Apostolskich. Jak na to wszystko zareagowali oni? Jak zareagowali apostołowie? Bo przypomnijmy sobie, co się działo 40 dni wcześniej, kiedy niewiasty przyszły do zamkniętego i zastawionego we wszelkie możliwe ludzkie sposoby wieczernika, w którym ukrywali się przepełnieni lękiem apostołowie. Kiedy powiedzieli: Pan zmartwychwstał, widziałyśmy pusty grób. Widziałyśmy w grobie nie naszego Pana, ale dwóch mężczyzn, aniołów, którzy obwieścili nam, że zmartwychwstał. I wtedy pamiętamy ten komentarz, że jest to czcze gadanie. Pamiętamy apostołów zalęknionych, którzy widząc Jezusa, który wchodzi do wieczernika, mówiąc pokój wam, reagują, jakby zobaczyli zjawę. Z pewnością wyglądali wtedy, jak wyglądalibyśmy i my, kiedy jesteśmy bardzo zalęknieni, kiedy wyglądamy, jakby nas wyciągnięto z mąki, jesteśmy tak bladzi. A dzisiaj apostołowie, jak właśnie oni zareagowali?
Marek właściwie w czterech prostych słowach wyjaśnia tajemnicę wniebowstąpienia Pańskiego. Cztery słowa. Zasiadł po prawicy Boga. Syn Ojca, jednorodzony Syn Ojca, wraca do Ojca po spełnionej, dobrze spełnionej misji i zajmuje przygotowane dla Niego miejsce w tym właściwym miejscu. W niebie, w Królestwie Niebieskim. Kiedy czytamy te wydarzenia bardzo lakonicznie przedstawione, zastanawiamy się z pewnością, bo to jest ciekawe, patrząc z punktu widzenia i teologicznego, historycznego, ale tak po ludzku. Co oni właściwie zrozumieli z tego? Co pozostało w ich sercach? W jaki sposób przyjęli apostołowie to, w czym uczestniczyli, czego byli świadkami? Co dla nich znaczyło to wydarzenie, kiedy widzieli Jezusa wracającego do swojego królestwa, do domu Ojca? Czy skupili się na ostatnich słowach, które On skierował do nich? Czy może bardziej właściwie stało się to, co było ich domeną? Skupienie się na samych sobie, na swojej pozornej stracie, na rozstaniu, na opuszczeniu przez Jezusa, a być może w głowach i sercach wielu z nich pojawiło się znów cierpienie i lęk, że skoro Jego nie będzie, to się dopiero zacznie. Pokazuje ich Łukasz, kiedy stoją wpatrzeni w niebo i kiedy są w pewnym sensie z tego letargu oczekiwania i wpatrzenia wybudzeni przez aniołów, którzy mówią do nich: dlaczego stoicie i wpatrujecie się w niebo? Moi drodzy, może nam się wydawać, że znowu tak, jak to było po ukrzyżowaniu, jak to było nawet po zmartwychwstaniu. Apostołowie za chwilę tam z tej góry uciekną. Uciekną i ukryją się gdzieś mocno w jakimś bunkrze, schowani przed niebezpieczeństwami ówczesnego świata, przed niebezpieczeństwami grożącymi im ze strony Sanhedrynu czy Rzymian. Jednakże dzieje się coś zupełnie innego. Tutaj widzimy już zupełnie innych uczniów. To nie są ci sami przelęknieni apostołowie z Wielkiego Piątku, soboty, niedzieli, czy nawet jeszcze poniedziałku, ale to są już zupełnie odmienieni inni apostołowie.
I Łukasz pisze tutaj bardzo wyraźnie o tej odmianie, mówiąc, oni oddali mu pokłon i z wielką radością wrócili do Jerozolimy, gdzie stale przebywali, jak słyszeliśmy z dzisiejszej perykopy, w świątyni, wielbiąc i błogosławiąc Boga. Podobnie ich reakcję na wniebowstąpienie Pana opisuje Mark, ewangelista, który napisał: oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami jego, które jej towarzyszyły. Marek trochę wypływa, idzie znacznie dalej niż do dnia, który był dniem wniebowstąpienia Pańskiego. Marek teologicznie już opisuje to wszystko, co działo się po zesłaniu Ducha Świętego, pokazując, jak ogromna przemiana dokonała się w sercach apostołów, zarówno w chwili wniebowstąpienia Pańskiego, ale szczególnie wtedy, kiedy zostali umocnieni Duchem Świętym, Jego mocą, ale o tym jutro. Moi drodzy, jakże bardzo diametralnie zmieniła się postawa uczniów. Z tych niedowierzających, często przestraszonych, stają się radosnymi, odważnymi, pełnymi entuzjazmu głosicielami dobrej nowiny. I to jest wskazówka dla nas. Tak często dzisiaj wielu z nas, mówiąc o sobie, że jesteśmy uczniami Jezusa Chrystusa, mówiąc o sobie, że jesteśmy pasterzami czy duszpasterzami, najchętniej widząc to, co otacza nas wokoło, schowalibyśmy się w przysłowiową mysią dziurkę, by ukryć się przed grożącymi niebezpieczeństwami, przed drwinami, opluwaniem nas, tym wszystkim, co nas otacza. I w takich chwilach, drogi bracie, kiedy wydaje ci się, że najlepiej będzie usiąść wygodnie na kanapie i przyglądać się temu wszystkiemu, co dzieje się we współczesnym świecie i w współczesnym Kościele, przypomnij sobie właśnie tę chwilę po wniebowstąpieniu Pańskim, co się stało z uczniami Jezusa Chrystusa. Zostali napełnieni tak ogromną mocą, że z tych tchórzliwych ludzi przeobrazili się w pełnych entuzjazmu głosicieli świętej Ewangelii, dobrej nowiny. I to jest również wskazówka. To jest również znak naszej wiary. Znak naszej wiary. Jeżeli potrafisz z entuzjazmem, mimo trudności, mimo tego wszystkiego, co cię otacza, głosić świętą Ewangelię, znaczy, że jesteś prawdziwie uczniem Jezusa Chrystusa.
Przypomnieli sobie bowiem słowa, które Pan mówił do nich. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam o tym. Idę przecież przygotować wam miejsce, a gdy odejdę, przygotuję wam miejsce, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie, abyście i wy byli tam, gdzie ja jestem. To ciąg dalszy. Mówi Pan Jezus w Ewangelii świętego Jana: nie pozostawię was sierotami, przyjdę do was. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Moi drodzy, zrozumieli też, że zanim to nastąpi, zanim Pan Jezus powtórnie z nimi się spotka, to są zobowiązani do tego, by kontynuować misję Chrystusa, aby wszystkie ludy i narody poznały Jego imię. To jest naszym zadaniem. To nie było tylko zadanie 11, później 12, później następców, ale również jest to naszym zadaniem dzisiejszych następców apostolskich, kapłanów, duchowieństwa. Mało tego, to jest zadanie nas wszystkich, którzy zostaliśmy zanurzeni poprzez sakrament Chrztu Świętego w samym Jezusie Chrystusie. Wiemy, że tak samo jak wtedy przychodziły trudne chwile, kiedy musieli nauczać nowej, innej, zupełnie nieznanej wcześniej nauki, mając świadomość, że ta obecność Jezusa ma zupełnie inny wymiar, ale wiedzieli, że Pan Jezus jest, że każdy ich wysiłek zbliża ich do ponownego spotkania z Panem Jezusem twarzą w twarz. Moi drodzy, jak przy każdej okazji rozważania kolejnej tajemnicy Różańca Świętego pytamy samych siebie, rozważając tajemnicę wniebowstąpienia Pańskiego, a my, żyjący tu i teraz, będący na tej świętej Eucharystii, uczestniczący w niej poprzez tę transmisję, która jest tak cudownym narzędziem ewangelizacyjnym, a my, czy wpatrujemy się dzisiaj w niebo, zamiast działać, zamiast ewangelizować? Czy siedzimy na kanapach wygodnie, my duchowni, zamiast ruszyć się i głosić świętą Ewangelię w świecie? Moi drodzy, powinniśmy pójść w ślady apostołów i zacząć naprawdę świadczyć o Jezusie swoim życiem, swoim codziennym przykładem.
I nie może być takiej sytuacji, że Chrystus nas zachęca, zaprasza, że przychodzimy na mszę świętą w niedzielę, a już w poniedziałek krzyczymy do swoich bliskich sąsiadów: ty do kościoła nie przychodź, bo to jest mój kościół. To jest antyświadectwo. Tak nie wolno się zachowywać. Nawet gdyby cię twój sąsiad, sąsiadka doprowadził do przysłowiowej białej gorączki, nigdy nie wolno ci stanąć na drodze między Chrystusem a tą osobą, która do Chrystusa pragnie iść. Moi drodzy, a drugi, nie wolno nam nigdy pozostawać w pozycji bierności, podczas gdy dzisiejszy świat tak naprawdę potrzebuje każdej pary rąk do reewangelizacji. Kiedy przed 30 kilkoma laty, właściwie wcześniej, bo to nie był czas mojego doktoratu, studiów doktoranckich, ale jeszcze studiów na Papieskim Wydziale Teologicznym. Jeden z naszych profesorów mówił: drodzy bracia, czas obudzić się. Współczesny świat będzie potrzebował niebawem reewangelizacji. Europa będzie potrzebowała reewangelizacji. To myśmy przecierali swoje oczy ze zdziwienia, mówiąc: księże profesorze, ale o czym ksiądz profesor mówi? Kościoły są pełne, jest mnóstwo ludzi. W każdą niedzielę setki tysięcy ludzi przychodzi w tym mieście na mszę świętą. Chrztów mnóstwo, ślubów, życie sakramentalne kwitnie, Chrystusowy Kościół się rozwija. I wydawało nam się, że tak będzie zawsze. Ale brak naszej aktywności, brak zaangażowania, brak tego entuzjazmu ewangelizacyjnego, wychodzenie z założenia, nie będziemy mówili o tym, co jest niedobre, nie będziemy poprawiali w Kościele tego, co należy poprawić, doprowadziło do sytuacji, w której i dzisiaj myśmy się znaleźli. Moi drodzy, każdy z nas jest w pewnej mierze odpowiedzialny za bliźniego, którego tutaj dzisiaj nie ma. Za bliźniego, który siedzi dzisiaj koło ciebie, który stoi koło ciebie. I choć czasami może nam się wydawać, że to jest zbyt duże brzemienie, zawsze musimy pamiętać, że nie jesteśmy sami, ponieważ Pan Jezus zawsze jest z nami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. I wspiera nas, byśmy dobrze przygotowali się do Jego powtórnego przyjścia. Ale zanim to nastąpi, zanim nastąpi to nasze spotkanie z Jezusem, Zadaniem każdego i każdej z nas jest to, o czym mówiłem podczas mszy świętej kończącej synod. Ta wielka rola was, drogie siostry i bracia, ludzi świeckich, którzy macie większą czasami moc i siłę w oddziaływaniu na swoich współbraci niż stojący przy ambonie biskup czy kapłan. Bo o biskupie czy kapłanie powiedzą, a dobrze, on się tak nauczył, no to jest jego robota, to jest jego zawód. No co on innego może powiedzieć? No za to mu płacą w pewnym sensie. Choć nikt mnie za nic nie płaci. Czynię to z miłości do Chrystusa. Natomiast jeżeli ty pójdziesz, któremu nikt za to nie płaci, który nie ma w mniemaniu tego drugiego żadnego interesu w tym, by mówić dobrze o Kościele, o Chrystusie, by dawać świadectwo o Bogu. Jeżeli ty to uczynisz, to to świadectwo jest często o wielokroć bardziej skuteczne od najpiękniejszych, najbardziej elokwentnie brzmiących wystąpień ich homilii, kazań, czy to biskupów, czy kapłanów. Dlatego to, co też mówiłem podczas synodu, apostołowie przychodzili na spotkania, przychodzili później, w późniejszych czasach ich następcy do katakumb, bo tak się odbywały pierwsze Eucharystie, łamanie chleba. Przychodzili jako świadkowie, którzy opowiadali o Jezusie, którzy opowiadali o swoich przeżyciach, o cudach, które widzieli. Mówimy o apostołach. Natomiast tymi, którzy przyciągali następne rzesze, tych, którzy chcieliby spotkać świadka obecności Jezusa Chrystusa, byli właśnie ci, którzy przyjęli chrzest, którzy przyjęli Komunię Świętą, którzy byli podczas tej Eucharystii, byli ludzie świeccy. I to jest to zadanie, które również wypływa z tajemnicy wniebowstąpienia Pańskiego. Ważna i ogromna rola was, ludu Bożego, wszystkich tych, którzy zostali poprzez chrzest święty zanurzeni w Chrystusowym kapłaństwie w Kościele. Niech więc to rozważanie dzisiejsze sprawi, abyśmy zechcieli się bardziej aktywnie zainteresować tym, czym jest wspólnota Jezusa Chrystusa. Bardziej aktywnie zaangażować się w budowanie Chrystusowego Kościoła. Nie podnoszenie rąk i mówienie, a to mnie nie obchodzi, to jest sprawa biskupów, kapłanów i duchowieństwa. Ja przychodzę do Kościoła raz w tygodniu, przychodzę, jak mam swój duchowy interes, natomiast cała reszta mnie nie obchodzi.
Człowiek wiary czegoś takiego nigdy nie powie. Dlatego nie odpędzaj ludzi od Kościoła, nie stawaj na drodze swojej sąsiadce, która się zdenerwowała, mówiąc: to mój Kościół, to moja świątynia. Ty, drogi bracie, proboszczu, widząc parafian, którzy w pokorze pragną wrócić do świątyni, nie mów, to jest mój Kościół, to jest Kościół Jezusa Chrystusa. Zanieśmy więc w ogromnej pokorze teraz nasze wspólne modlitwy, prosząc, aby Pan pozwolił, byśmy to zrozumieli. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie pozwól, abyśmy byli kuszeni, ale nas zbaw ode złego. Amen. Bożemu miłosierdziu polećmy poprzez wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, świętej pamięci Franciszka, świętej pamięci Jadwigę i Ignacego, świętej pamięci Weronikę i Jana, świętej pamięci Irenę i Zbigniewa, świętej pamięci Andrzeja, świętej pamięci Antoninę i Adama, świętej pamięci Zbigniewa, Irenę i wszystkich zmarłych z rodziny Walaszczyk, Wysockich, Rossów i Kulczak. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, który rozciągasz swą władzę nad żywymi i umarłymi, Ty okazujesz miłosierdzie wszystkim ludziom, pokornie Cię błagamy, aby ci, za których dzisiaj się modlimy, dostąpili w Twej łaskawości odpuszczenia wszystkich swoich grzechów i odrodzili się w radości życia wiecznego i żyli z Tobą w chwale nieba na wieki. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech imię Pańskie będzie błogosławione, teraz i na wieki. Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźmy w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.
Być bliżej Ciebie chcę, o Boże mój.
Z Tobą przez życie lżej, nieść krzyża znój. Ty w sercu moim trwasz, z miłością Stwórcy ziem. Tulisz ojcowski płaszcz, broniąc mnie w nim.